Powiedziały jaskółki, że niedobre są spółki. Powiedziały bociany, że niedobre są zmiany. To tylko niektóre przysłowia związane z tymi pięknymi, dużymi ptakami, bocianami. Dlaczego je tak lubimy?
Jest biały i ma czarne skrzydła i, jest, i ma pomarańczowy dziób i jest długi. Jest czarno-białe.
Bocian ma czerwony nos, jest cały biały, pióra ma też czarne i białe. Ma nogi pomarańczowe i jest bardzo wielkim ptakiem.
Bociany to najbardziej lubiane przez nas wszystkich duże ptaki. Ich przylot to jeden z najbardziej oczekiwanych przez nas momentów. Po długiej zimie wyczekujemy, kiedy do nas wrócą, bo oznaczają, że nadchodzi wyczekiwana wiosna. A czy ty wiesz, gdzie bociany zimują?
Tak.
Gdzie?
Tam, gdzie jest ciepło.
Bociany przylatują do nas wiosną, a jesienią odlatują.
Ptaki z położonych w południowej i środkowej Afryce zimowisk powracają na przełomie marca i kwietnia. Spędzają u nas około pięciu miesięcy. Pierwszy przylatuje samiec i rozpoczyna renowację gniazda. Samica dołącza do niego po kilku dniach, włączając się do prac remontowych. Podczas godów samiec głośno klekocze, wyginając szyję tak, że głowę opiera na grzbiecie. Bocianie lęgi zaczynają się w kwietniu. Samica składa zazwyczaj od dwóch do pięciu jaj w odstępach dwudniowych. Wbrew znanym nam z dzieciństwa opowiadaniom o bocianach polujących na żaby, płazy te stanowią jedynie uzupełnienie diety. W zasadzie to nie lubią żab. Chętnie polują na ślimaki, dżownice, chrząszcze, pasikoniki, larwy owadów. Poza tym chętnie żywią się rybami, płazami, a nawet gadami. Chętnie żerują podczas prowadzonych prac polowych.
Bociany, sam, yy, bociany jedzą dżdżownice i żabki.
Możesz powiedzieć, co bociany jedzą?
Robaki i żaby.
Co bocian je?
Żaby i gąsienice.
Bocian jest ptakiem monogamicznym, lecz nie dobiera się w pary na całe życie. Bociany mogą tworzyć pary z tymi samymi osobnikami przez kilka sezonów. Polska ma najliczniejszą na świecie populację bocianów białych. Mówi się, że co piąty bocian jest Polakiem.